Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Środa oktawy Wielkiej Nocy, Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty czwarty. Dzisiejszy tekst Ewangelii opowiada o wspaniałym spotkaniu pomiędzy Chrystusem Zmartwychwstałym a dwoma uczniami, który, którzy w poranek Zmartwychwstania opuszczają Jerozolimę pełni smutku. Po drodze dołącza się do nich tajemniczy wędrowiec, który zadaje im pytanie, co się wydarzyło w Jerozolimie, gdyż zdaje się, że o niczym nie wie, to znaczy o męce i śmierci Mesjasza. I wtedy dwaj apostołowie ze smutkiem opowiadają to, co się rzeczywiście wydarzyło, o cierpieniu, o męce i śmierci Mesjasza na drzewie krzyża, dodając, a myśmy się spodziewali, że On wyzwoli Izraela. Widzimy więc, jak dwaj uczniowie odchodzą z Jerozolimy, odchodzą rozczarowani. Rozczarowani, że ich nadzieje się nie spełniły. I dopiero ten tajemniczy wędrowiec rozpoczyna, począwszy od Mojżesza, czyli od pierwszych ksiąg Starego Testamentu, poprzez proroków, wyjaśniać im, że Mesjasz powinien cierpieć, musiał cierpieć, ażeby wejść do swojej chwały. Oczywiście tym tajemniczym wędrowcem jest sam zmartwychwstały Jezus Chrystus, który jeszcze nie pozwolił rozpoznać się swoim uczniom. Dopiero kiedy przymuszają go do tego, żeby został z nimi, gdyż ma się ku wieczorowi, wchodzi do ich domu, gdzie mieszkają. Prawdopodobnie był to dom Kleofasa w, właśnie w Emaus. I tam, kiedy bierze chleb i łamie go i błogosławi, wtedy dał im się poznać, że jest to On sam, Chrystus zmartwychwstały. I apostołowie, i ci dwaj uczniowie zastanawiają się, czyż nie pałało w nas serce, kiedy otwierał nam Pisma i wyjaśniał nam Słowo. Chrystus zmartwychwstały, jak mówią ci dwaj uczniowie, otwiera Pismo, otwiera znaczenie historii zbawienia, począwszy od stworzenia świata, aż po jego męczeńską śmierć na drzewie krzyża. Moi drodzy, kiedy Chrystus do nas mówi, tak jak do tych dwóch uczniów, nasze serce pała gorącą miłością do Niego, do Boga i co do całego wszechświata. A z drugiej strony, dzięki Jego łasce, Nasze, nasze umysły otwierają się na światło Ewangelii. Chrystus otwiera nam tajemnicę objawienia, tak abyśmy ją rozumieli i doświadczyli zbawienia. Dziękujmy więc Bogu, Ojcu za dar Jezusa Chrystusa i za to, że pozostawia nam Słowo, swoje Słowo na kartach Pisma Świętego, które dzięki Jego mocy zmartwychwstania możemy rozumieć. I wreszcie, w jaki sposób możemy rozpoznać Chrystusa zmartwychwstałego? Dokładnie w taki, w jaki rozpoznali Go dwaj uczniowie w Emaus. Rozpoznajemy Chrystusa zmartwychwstałego przy łamaniu chleba, a więc przy Eucharystii. Eucharystia jest znakiem wyjaśniającym i otwierającym nam oczy na obecność Chrystusa zmartwychwstałego pośród nas. Chrystus już nie znika jak sprzed oczu dwóch uczniów z Emaus, ale <clears throat> kiedy kapłan łamie dla nas chleb na ołtarzu, Chrystus daje się nam poznać jako zmartwychwstały, który przychodzi do nas z pełnią tajemnicy zbawienia. W nim jest ta pełnia. Korzystajmy więc z pełnią, pełną ręką, pełnymi garściami z darów zbawienia, uczestnicząc w Eucharystii, gdzie Chrystus otwiera nam ciągle Słowo Boże, księgi Słowa Bożego oraz nieustannie łamie dla nas chleb. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.